Siemano, jedziemy właśnie na gospodarkę, którą dostałem w spadku od mojego dziadka. Nie spodziewajcie się cudów, bo to była mała gospodarka na małe maszyny. Gdzieś tu ona jest w okolicy. No, tutaj po lewo, tak mi się wydaje. E, objedziemy dalej i zobaczymy, gdzie mogę zaparkować. Tutaj będzie git. Dobra, idziemy zobaczyć, co nam dziadek zostawił. Wiem, że są maszyny rolnicze i chyba jakiś ciągnik, ale nie jestem pewny. O, doskonały garaż na mojego Poloneza. Dobra, idziemy sprawdzić, bo jestem bardzo ciekawy, co tam jest. Dom z zewnątrz będzie trzeba odrestaurować, ale w środku podobnież jest dobry. Trochę pozarastało, będę musiał wykosić. O, widzę już pierwsze maszyny, idziemy sprawdzać. Pług dwuskibowy. Fajny nawet. I kosiarka rotacyjna, ale plandeka do zmiany. Tu brama jest, to potem weźmiemy te maszyny stąd. Tu jakieś zboże stare. Zwierząt żadnych nie ma. Dobra, sprawdzamy, co tutaj jest. O, dobra, zaczniemy od prawej strony. Fajny rozsiewacz od motyla, przyda się na pewno. Oraz siewnik Poznaniak. Dalej, mamy prasę do kostek Sipma z dwieście dwadzieścia cztery. O, i ciągnik Ursus C trzysta trzydzieści M. Widać, że jest w średnim stanie. Będzie trzeba go odmalować.
Jo, ty, zobaczmy, co jest dalej. Brony trójki, ale jakieś dziwne przeważone do przodu. Ale nie będę wybrzydzał. Bardzo ładne widoki tu są. Podoba mi się tu. Chodźmy sprawdzić, czy nasz Ursus odpali. Akumulator o dziwo naładowany. Palił bez większych problemów. Może lepiej nie będę tak dawał na zimnym. Dobra, jedziemy stąd. Postawię go tu gdzieś. Niech stoi. E, tu może być. Całkiem ładny on jest, ale jak wcześniej mówiłem, trzeba go odrestaurować. Ale teraz musimy skoczyć, bo wiem, że dziadek dał mi jakieś pole też. Tu niedaleko, więc sobie na nie pojedziemy. Będziemy musieli się poznać z sąsiadami, ponieważ nie mam żadnej przyczepy. A jeśli będzie mi potrzebna, to od kogoś pożyczę, jeśli ktoś tu ma i chciałbym pszenicę zasiać za jakiś czas, a kombajnu też nie mam.
Dobra, widzimy się już na polu. Dobra, dojechałem już na pole. Jest tutaj po lewo, ale jak widzicie, jest tutaj trawa, więc będzie trzeba skosić. Ja później będę musiał od kogoś kultywator pożyczyć, bo nie wiem, czy mój pług da radę tutaj. Dobra, spadam stąd. Jadę z powrotem na gospodarkę. Jestem już na gospodarce. Fajnie, że można tak przejechać se za stodołą. Prowadzę Poloneza do garażu, bo dzisiaj już nigdzie nie będę jechał. Już wprowadziłem go. Zamknę garaż. No, idę zmienić plandekę w rotacyjnej, bo ta już widać, że zmęczona życiem jest, a bez plandeki trochę strach kosić. Zmienię i lecę na pole, ale to już w następnym odcinku. Do widzenia i wyczekujcie odcinka drugiego.